Jak wam mówiłem, to będę nagrywać z Kornelem na rozmowie. I sprawdzamy, czy Kornel coś na swój kanał wrzucił.
Siema, siema, siema.
Słyszycie akurat go?
Ale ja chyba nie wrzuciłem coś.
Nie wrzuciłeś.
To kanał, strona główna, no tylko mam Brawl Stars, kurde. No bo mam Brawl Stars, ja wrzuciłem mój nowy film. Chwila widzowie wie od Maćka, bo mi chyba wyrzucił mi internet, komputer. Chwila. U, D, C, L, I. Zapisz.
Ej, włącz kamerkę do widzów.
Szczegóły. To ja.
Mhm. To ja muszę wyjść na apkę, żeby... Czekaj. Opuszczę cię i dołączymy znów.
Dobra, ja ci wysyłam link mój do filmu.
Ok. Opuszczę cię i dołączysz. Kornel, opuszczę cię i dołączysz znów. Opuść. O, jesteś. O. No. To jest akurat Kornel, widzowie.
Dobra, jestem.
Co robisz?
No na razie ci chcę wysłać ten silnik, no. Tylko daj mi zalogować się na moje